Dzisiejszego wieczoru trzech dżentelmenów zagra w grę o nazwie Granny. Po polsku babcia. Czy uda im się dokonać tego wyzwania? Przekonamy się dzisiaj. Witamy was w ten klimatyczny, piątkowy, halloweenowy wieczór. Nie wiem, kiedy jest Halloween, ale uznajmy, że to jest film na Halloween.
Dzisiaj jest Halloween. Dzisiaj jest Halloween.
Dzisiaj jest Halloween. Witamy was i życzymy wam miłego seansu. Po prostu chodźmy już.
Ogarnijcie.
Grandma has always loved you. Czyli babcia zawsze cię kochała. Jeśli nie znacie angielskiego, to nauczcie się go z kanałem Piątkowy Podcast.
W rzeczy samej. Oferujemy kursy maturalne. <laughs>
Guys.
Wow, czy to jest test sprawnościowy z języka angielskiego? Okej, let's go. Co to znaczy, guys? Nie wiem, zobaczmy, jakie są opcje. Nie ludzie, to nie może być, bo to people. A więc 50 na 50. Dobra, all on green. No jak to nie kur? Aha, czyli guys to chłopaki. Dobra, idę do Aldi.
Chodźcie, nie, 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 chodźcie, chodźcie, mam do was pytanie. Proszę się, dżentelmenowie, przyznać, który z was nie zjadł mięsko, a zjadł ziemniaczki.
Nie wiem, ale wiem, że na pewno tego się dowiemy dzisiejszego wieczoru, ponieważ babcie
Jestem pewien, że tak będzie. Babcia nie zapomina.
Podążajcie za mną, dżentelmenowie, abyśmy mogli dojść się do tej brutalnej zbrodni prawdy.
Widzicie te noclipujące się przez siebie prostokąty? O, widzę, że gościu tutaj nawet nie zaznaczył, żeby to było anchored, czyli żeby się trzymało w pionie i dodał niepotrzebnie fizykę.
Guys, dokładnie mam do was pytanie. Wiecie może, gdzie się znajdujemy w tym momencie?
Nie mam bladego pojęcia, idziemy dalej.
gdzieś pewnie w dupie.
Coś tu
Życie... Nie, tu jest napisane azbest.
Ale sweetaż.
Tak.
Tak.
Czy to jest ten popularny obraz krzyk?
Czy to Roblox? Roblox to życie.
Guys, czy to jest to zdjęcie z Terminatora?
To jest ta replika. <laughs> To jest ten...
Tak.
Ta na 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 na.
Guys, czy to jest Breaking In?
<laughs> Czy to jest Breaking Bad?
Guys! To jest Breaking In! To jest Breaking!
To było Breaking In, to było Breaking In, dobra. Co?
<laughs> Co to był za odgłos?
What do we do now?
Podążajmy dalej. Jak widzicie, chyba znajduję... O, tutaj jest napisane walk, walk, walk. Ej, daję ci Ej, dawaj, mama, jedziemy, jedziemy.
Czy to miejsce na żart o niepełnosprawności?
Guys, czy to jest metal
<laughs>
Żart
pipe? Guys, czy to jest metal pipe? Co to jest? Co to jest za podejrzany clown? Następnie możemy zauważyć,
Chodźmy po tych schodach, łała.
że tutaj jest paczka
Chodźmy, podążajmy na górę.
Okej.
DHL.
O, mam klucz.
Następnie tutaj nic nie ma innego poza paczką DHL i napisem Feel it.
Ale fajny ziomala.
Następnie mamy tutaj browarnię Lidla. Są tutaj w bardzo niskiej cenie browary z Lidla. Następnie chodźcie, guys.
To jest chyba klucz otwarcia. Dobra. Trzymaj się.
No. Dobra, guys.
Trzymaj się.
Musimy my być more funny. My się stajemy less funny.
Guys, myślę, że znajdujemy się w tym momencie w psychiatryku.
Nie wiem, gdzie się znajdujemy, w każdym razie śmierdzi tutaj. Śmierdzi tutaj moczem.
Brazil!
Filet, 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 filet. Filet, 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 filet z kurczaka, tylko w netto 19,89. Już teraz. Pi, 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 pie, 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 piersi z kurczaka.
Guys, odnalazłem zbrodnię. Ktoś nie zjadł połowy swego schabowego. Panowie, ktoś nie zjadł połowy swego schabowego.
Będzie miał lanie w dupę.
<laughs> Jak widzicie, babcia jest bardzo wkurzona. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. A! To jest koło.
Kompletnie mnie to nie rusza. Po prostu podążajmy dalej.
Powiedzieliście.
Czekajcie. Czy możemy znaleźć Jennifer Lawrence?
Jennifer Lawrence?
Jennifer Lawrence?
Peneger Lawrence?
No, znalazłem. <laughs>
<laughs> Idę za gościem, który pauzuje i właśnie wlazł w szafę.
Guys, można wejść na ścianę.
Top 10 alkoholik. Numer 1.
Guys, patrzcie na to.
<laughs> To się nie alkoholik.
Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant.
O.
No przejdź!
Bo utknęliśmy tu, panowie, przykro mi. Jeśli chcecie kontynuować historię, musicie kupić DLC. Dobra,
Myślałem, że to
Guys, bo to już widzowie.
powodzenia. Ja tam wracam.
To był absolutnie normalny dźwięk. Chodź, chodź ze mną.
Ja tam wracam, nara.
Chodź, chodź, to nie było nic podejrzanego. Nie no.
Czemu ten stolik jest do góry nogami?
Chodź, chodź, po prostu
Mi się wydaje. Brat, trochę ciszej.
nie przejmuj się tym, chodź.
Dobra, idziemy, idziemy.
Tacy przystojni młodzi ludzie jak my nie przejmują się takimi problemami.
To prawda. Czemu to są te same zdjęcia wszędzie? I jedne są bez koloru, a niektóre są z kolorem. I czemu ta babcia robi UW?
No właśnie.
Uważam, że jest to trochę podejrzane.
Może ona od 50 lat wygląda tak samo.
Ty, radio! Ej, czy można odpalić... Czy można odpalić
O.
te hity w Radio SK?
Myślę, że ten jumpscare nie przeżnie. Guys, ktoś zabrał znak drogowy.
Co?
To jest znak drogowy.
Gdzie jest znak drogowy?
Czy ma napisane z tyłu?
A, bo to jest Death Street i ktoś zabrał ten. Kurde no.
Ha, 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 ha.
Nie dość, że ten, to jeszcze wandale. Nie no. O!
Co się dzieje?
Nie wiem, ale jestem stunned. Teraz nie mogę nic zrobić. <laughs> Czemu widzę pik?
Co się dzieje?
O nie.
No tak, przez naszych widzów piątkowego podcastu zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Kto to był?
Guys, myślę, że to wejście na pewno tam nie mówi, że tam znajduje się babcia.
Nie, po prostu chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. Watch, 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 smart watch! Proszę państwa, tylko w RTV Euro AGD. Smartwatche 90% taniej. Samsung Galaxy S6 za jedyne 1999 zł. Sztaram, daram, cz, taram, cz, taram, param, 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 param.
Turu, turu, turum, turum, turum.
No, no, no.
Dzięki nam tutaj gra ma atmosferę jakąkolwiek. Powinienem zapłacić.
No właśnie.
Ja zgubiłem się w labiryncie.
Przykro mi, zostaniesz tam.
Wow, to jest najprostszy labirynt ever.
Tutaj.
Witaj.
Jeśli chcesz przejść dalej, musisz udowodnić, że jesteś poster girl tour VIP Zara Larsson. Jak masz zamiar to udowodnić?
Mogę zaśpiewać.
Musisz udowodnić, że jesteś poster girl tour VIP Zara Larsson. Prosta sprawa. I możesz iść dalej. Ale bez tego chyba będziesz musiał zawrócić.
Mogę zaśpiewać Survivor feat Emilio.
Głupia sprawa. <laughs> Co?
I'm a survivor. Nc, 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 nc. Nie ma tekstu tutaj, więc. <laughs> I'm a survivor. Nc.
Chodźmy. Let's focus on the task at hand.
Po prostu chodźmy. O, czy to jest CCTV?
Obawiam się, że to jest chińska atrapa kamery RCV 784, ale
Wytłumacz mi jedną rzecz. Proszę, zatrzymaj się, wytłumacz mi jedną rzecz.
Mam kluczyk.
Nie idź już, nie idź przed siebie, zatrzymaj się. Mam tylko jedno pytanie.
9.
Mam tylko jedno pytanie, daj mi je zadać.
O nie. Ty, tam się coś świeci, panowie.
Zatrzymaj się, młody człowieku. Stój, stój. Chcę tylko coś zapytać. Stój, zatrzymaj się, proszę. Proszę, nie podążaj przed siebie.
O piwo!
Stój. Piwo? Poczekaj, poczekaj, no daj się, <laughs> zatrzymaj się, proszę. Jedna sekunda, no.
Nie złapiecie mnie żywego!
Chcę zrobić taki żart.
No wracaj tu.
<laughs> Chodź tu.
Wracaj tu.
Nie odpowiem na wasze pytania!
Wracaj tu.
Nie odpowiem na wasze pytania!
Wracaj tu.
Guys, jesteśmy we Five Nights at Freddy's.
Patrz, jesteśmy we FNAF. Czy w trakcie tego filmu zaliczymy wszystkie elementy, które powinien...
Ścięło cię.
Guys.
Co?
Ścięło ciebie i wiesz, co powiedziałeś?
No.
Czy w trakcie tego filmu zaliczymy wszy? No nie wiem, czy wszy zaliczymy, chyba nie. Jeśli to jest koniec, to była najgorsza gra ever. Jeśli to jest po prostu koniec i sam sobie po prostu wyjdziemy teraz i będzie exit, to jest najgorsza gra Halloween ever. Oficjalnie.
Chodź, usiądź na tej kanapie. Opowiem ci bajkę o Czymś ciekawym.
That's a great idea. O zobacz, czy to jest zmutowana żyrafa? O zobacz, chyba znalazłem pieguski.
Is that a cookie?
No, it's pieguski.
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 Ponieważ sponsorem dzisiejszego filmu jest Wedel.
Ale pieguski są od Milki.
Cicho bądź. Pieguski. Teraz w drogeriach Rossmann. O, zobacz. Pieguski part.
Part 3? But I think we've missed part 2.
I'm afraid so as well. Well, let's head back and give it a little look.
Shall we go back and look after?
I do believe so.
Guys, stop right there. You're for hell.
Hold on! How did you find the second Pieguski?
You say I'm quite the cook.
Ej, woła.
Co tam?
Myślałem, że to był exit. Był wielki czerwony napis exit. To było tak, że najpierw skręciliśmy w lewo, potem w prawo. Kto buduje tak, powiedz te?
Backrooms!
Listen to your surroundings. W skrócie chcą nam wcisnąć, że zaraz tym holem nie będzie za nami biegł wielki granny czy coś w tym stylu.
Co ciebie mówię? Nie, nie.
Chodź w prawo.
O, w prawo. Trzeba trzymać się prawej strony.
Czy to jest stara komoda?
Zgubiłem się. Stara komoda? Czy to komodor?
Tu jest coś. Kolejny komodor.
Komodory.
Komodor.
Czy ten jest uchylony? W środku nic nie ma.
Kolejny komodor.
Tam się czy zgubiliśmy.
Chodźmy tu.
Nie wiem, gdzie jest ten...
Nie, it's fine, zobacz. To jest kolejny komodor.
Nie wiem, gdzieś podział nasz trzeci gentleman.
Jest jego problem, bo my znamy. Wyjście przeszło.
No tak, no tak, no tak.
Nie pamiętasz? To my mamy cheaty, nie on.
Na pewno, na pewno.
Kontynuujmy naszą eksplorację.
Guys, znalazłem babcię.
Proponuję, żebyśmy wrócili troszeczkę do Komodora. Chciałbym się przyjrzeć mu z bliska.
Nie ma takiej potrzeby.
Gdyż ten Komodor to jest dosyć...
Guys, ja już wyszedłem.
Po prostu chodźmy.
Znalazłem siekierę, daj to!
Zapomnij o tym. Nic się nie wydarzyło.
Tak, po prostu kontynuujmy naszą eksplorację.
Kontynuujmy.
Cóż to za niesamowite ściany.
Gdzie do cholery jest wyjście?
<laughs> Myślę, że tędy, tędy, tędy i tędy.
Guys, dlaczego nie mogę brać piły mechanicznej?
I wróciliśmy.
Wraca jak wyjść?
Byliśmy.
Idź prosto, przejdź małym korytarzem, podążaj drogą.
No ale... <laughs> Okej. O, nie było czegoś takiego wcześniej. O, okej, Komodor.
<laughs> Powiedz, jak to się dzieje?
<laughs> O!
O, to jest chyba wyjście.
Chyba tu.
Wyruszajmy więc.
Tak.
Czas goni. Jakich pułapek? <laughs>
Guys, czy to jest tu du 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 du? To jest, guys, tu du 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 du. To też
Na pewno.
Mam nadzieję, że nie mają...
jest tu du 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 du.
Na pewno, na pewno. Na pewno, na pewno.
To też jest tu du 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 du.
O, zobacz.
Zobaczymy, czas pokaże.
Czyż to Axe dezodorant?
Ponieważ sponsorem dzisiejszego filmu jest firma Axe, która już regularnie wspiera nas w naszych produkcjach.
I jeden mały psik.
<laughs> I ten mały psik. Poczuj świeżość.
Mały psik. Na długo.
Na długo.
Przez 48 godzin.
Guys, znalazłem babcię.
Czy w końcu spotkamy babcię?
Na ścianach.
Z czym jest ciemno?
Nie wiem, jest ciemno jak.
Bo nic nie widzę.
O, koniec chapter 1. Gratulacje. Dobra, chodźcie szybko na chapter 2.
Abyśmy mogli przejść całkowicie tą grę, musimy wam też pokazać chapter 2.
Zróbmy Commodore Edit, po prostu wszystkie zdjęcia z tym Commodorem zrobimy, wiesz, to takie.
Captured by grandma, co oznacza oczywiście pojmany przez babcię.
Jakim cudem się znaleźliśmy w piwnicy? Przecież tam był exit i my uciekliśmy. Prawda, Łowo?
No właśnie.
Bo wyszliśmy.
Weszliśmy.
Przeszliśmy przez exit.
Młody człowieku, dlaczego wyglądasz, jakbyś miał zaraz śpiewać gda, gdy, gda, gda, o?
I've been married a long time ago.
Jutro znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosołu z wczoraj.
Dobra guys, serio. Ten video jest...
Coś tam.
<laughs> It's not funny.
Wielki gar stoi w kuchni, no zobacz.
It's not funny.
Trzeba zjeść.
Guys, mam młotek Bob the Hilmer.
Guys tutaj po prostu podmienił tym razem młotek, znaczy ten łom na młotek.
No, no, Billy, Billy!
I Billy.
Guys, co wy na to, że walić w sumie ten videos i zrobimy po prostu, wiecie co? Po prostu zróbmy...
Co?
Fiuch.
Czy to było jakieś drące japę dziecko? What the fuck? <laughs>
Da, otwórz. O, zobacz manekin. Ja pierniczę, ale więcej manekina.
Nie wystraszyłem się tego absolutnie.
Jakim cudem tam wszedłeś?
Wszedłem.
A.
Nie możecie wejść?
Właśnie zniszczyliśmy szóstą dynamikę Newtona.
Wiecie, że Isaac Newton odkrył, że jeśli czegoś nie ruszasz, to to się nie rusza? No, jesteśmy u starego w garażu gdzieś.
O, macie to?
Tak, coś się włączyło.
Coś triggerowałem.
Ja triggerowałem.
Ja triggerowałem.
Ja triggerowałem.
Ja triggerowałem. Wszystko dzięki mnie.
Gdyby nie ja, nie byłoby
Poczekaj.
A co się działo?
was. I
Zdążyłem.
Co się stało?
dlatego.
Bo zacząłem mieć...
Nie wiem, usłyszałem takie to do i pomyślałem, że to absolutnie nic podejrzanego.
Ale z tego sound.
Ta babcia naprawdę tipo... <laughs>
Czyli tak zwane ostrzeżenie.
Przed czym, kurwa?
O!
Co?
Dzień dobry. Patrzysz, więc wybacz, przepraszam, nie chciałem jej więcej jeść. Jutro znowu będzie pomidorowa.
Go outside!
Go outside. Chodź, po prostu idziemy.
O.
Załóż kurtkę, bo zmarzniesz.
A. Poczekaj, muszę wrócić po bluza.
Co to jest?
Co to jest?
Nie mówcie, że to jest chapter 2, bo mnie chyba coś trafi. Nie mówcie, że to jest koniec. Koniec? Nie mówcie, że to jest koniec. Nie, to nie jest koniec.
O co chodzi? Hej, to była dosyć przerażająca morda.
<laughs> Co jest? Głowę i odciągnął i po prostu do kamery. Nie! Nie! Chapter 2.
Naprawdę?
Chapter 2. Nie żartuję, miał 7 minut.
Zostawcie lajka, żeby twórca zrobił chapter trzeci i żebyśmy mogli to przejść.
Nie, proszę, proszę jeszcze nie.
Będzie mi smutno, będzie mi smutno, jeśli nie przejdziemy chapteru 3.
Nie możemy przejść chapter 3. To jest final chapter jeszcze. Dobra, guys, wiecie, łapka w górę i subskrypcja.
W takim razie dziękujemy za obejrzenie tego materiału.
To jest shitty video.
Jeśli jesteście zainteresowani podobnymi treściami do tego, odwiedźcie nasz kanał. Czy to Siusiak Sanik?
<laughs>
<laughs> Oh my god, to on, to naprawdę on.
Gdzie?
<coughs> Siusiak Sanik.
<laughs>
<laughs> Czy mogę autograf? To on.
Gdzie on jest?
Tu idzie.
Nie widzę.
To on.
Wow, a gdzie on jest?
Siusiak Sanik, jestem z nim w chapter 2 lobby. Nie, on wyszedł.
Nie!
Siusiak Sanik. To on. <laughs> Zostawcie łapkę w górę, to się nie powtórzy więcej taka okazja. Łapka w górę, subskrypcja. Powiedz to.
Łapka w górę i subs. Łapka w górę i susza. Łapka w górę i subskrypcja.
Susza. Bu, bu. Czujcie się przerażeni tym materiałem, ponieważ to materiał na Halloween.
Uuu. Nie. To jest beznadziejne wideo, przepraszam.
Łapka w górę i subskrypcja.